Świecie. Witaj, mój przyjacielu, przyjaciółko moja. Zanim zaczniesz dzień, weź małe ziarenko swojej wiary i swojej intencji. Zatrzymaj się na chwilę w biegu codzienności. Spójrz w głąb siebie i poczuj potęgę swojego serca. Każda chwila, każdy oddech to okazja, by świadomie kreować swoje życie. Kluczem jest intencja, siła, która kieruje Twoimi myślami, emocjami i działaniami. Intencja to początek każdego cudu. Czy jesteś gotowy, gotowa, aby zrobić pierwszy krok ku zmianie, o której marzysz? Otwórz swoje serce i pozwól, aby to przesłanie poprowadziło Cię ku nowym możliwościom. Żyj tak, by wszystko było cudem. Zatrzymaj się na chwilę i spróbuj dostrzec piękno w tym, co Cię otacza. Zawierz ponadto miłości, najwyższej miłości, która prowadzi, podnosi, daje siłę, by kroczyć naprzód. Każdy dzień jest darem, a każda intencja nasionkiem, który może zrodzić w Twoim sercu piękno. To od Ciebie zależy, jak zakwitnie. Niech Twoje życie stanie się świadectwem, że cuda dzieją się każdego dnia, gdy wybieramy miłość, wiarę i nadzieję. Każda chwila, każdy oddech to szansa, by zacząć od nowa. Intencja jest jak słońce, które prowadzi Twój umysł, serce i duszę ku temu, czemu pragniesz. To pierwszy krok ku zmianie, ku pięknu, ku spełnieniu. Czy jesteś gotowy, by je zasadzić w glebę swojej duszy?
Pielęgnuj to piękno w sobie i pozwól, by wzrastało z każdym dniem. By z tego ziarenka wyrosła cudowna roślina, która zakwitnie jak kwiat jednej nocy w Twoim sercu, a może już na zawsze. Niech się darzy. Pozwól sobie na cud w swoim życiu.